Moi drodzy, jestem bielak dwadzieścia sześć i witam was w kolejnym streamie, tym razem ze Stoneheartha. Stonehearth jest produkcją, którą już długo śledzę, długo śledzę, dawno finansowałem, et cetera, et cetera. No i cóż, weszła wersja, w której weszło przyspieszenie czasu, więc już można trochę pograć. E, więc co, nie będę wam za dużo paplał, tylko przejdźmy do tej kolejnej pro, kolejnego projektu. Część z was może zauważy zbliżenie do Timber and Stone'a, bo to są gry działające na podobnej zasadzie, tylko że myślę, że Stonehearth już mimo wczesnej wersji lepiej, le, le, działa trochę lepiej. Działa znacznie lepiej od Timbera. Tylko nie będzie tutaj, nie ma jeszcze za wiele do roboty, ale mimo wszystko wygląda to już ładnie i ładnie to działa, a o to, o to chodzi, prawda? O to nam wszystkim chodzi. Okej. Okay. Tego jeszcze nie grali, żebym zaczynał grę w nocy. Eee, tak, na pewno ustalę swoją pozycję, gdzie chcę <laughs> mieszkać, kurwa, w nocy. Nie, to naprawdę... Eee... O, o, o. The sun has risen. Świetnie. Dajmy słoneczku jeszcze, kurwa, pół godziny, żeby się stała światłość, żebym widział, gdzie mogę się osiedlić. Dobra, zcheatujemy trochę system, zcheatujemy system i tu się osiedlamy. Tu się osiedlamy. O! Nagle jest dzień! Dziękuję. Bielaczańska wioska. Dobra, Bielaczańska wioska. Okej, to są nasze ludy. Mamy siedem pikselowych króliczków i nasze ludy umieją robić bardzo fajne, ambitne rzeczy. Czytaj, umieją kopać kamień, a tylko mają problemy ze sobą i się lagują. Umieją rąbać drewno. Umieją zbierać jedzonko. I jak się przyjrzycie, tutaj są szopy. Aha, okej. Szopów jeszcze nie widziałem, ale widzę lagi i zastanawiam się, co je powoduje. E, nie mam pojęcia. Mm. Blind. Dostaniesz bana zaraz, bo mnie denerwujesz. A w sumie usprawnili ostatnimi czasy dużo rzeczy. Właśnie tak jak mówiłem, dali tryb przyspieszenia razy dwa, który bardzo cieszy. I ta gra w końcu zaczyna jakoś funkcjonować tak w miarę logicznie. Tu sobie zrobimy nasz magazyn, do którego nasze wieśnioki będą znosiły surowce. I teraz tak, jednego z nich możemy uznać, żeby był naszym crafterem. Weźmy blondynka. To jest blondynek, który świruje. Bo niestety buguje się ten system aplikacji cały. Weźmy tak, weźmy tak. Teraz to zamknijmy, skancelujmy.
Zwiesiłem system, jestem Bogiem. Okej, <laughs> spoko. Zaraz to naprawię. I will repair it for future of mankind. Dobra, chwyciło. Okej, chwyciło i to będzie nasz magiczny crafter. I nasz magiczny crafter będzie mógł sobie zbudować warsztat, więc zbudujmy warsztat w miarę blisko magazynu. I odciągniemy tutaj specjalne miejsce na jego magazyn. A nie, nie mam pojęcia, kiedy ma być update Hearthstone'a. Okej, no i nasze tutaj misieki będą pobierały surowce. Problem jest, że musimy ich tu wysłać, żeby zebrali tą żywność, bo oni bardzo szybko umierają, kiedy nie mają co żreć. No i tak, oprócz przyspieszenia czasu, to rakuny fajnie wyglądają, eee, zrobili system budowy domków, który funkcjonuje lepiej niż funkcjonował poprzedni, czyli e, nie mamy teraz domków jak wcześniej, że mogliśmy postawić, wiecie, tak natychmiastowo szybko domek, e, tylko właśnie są głodni, więc będą teraz żarli. Więc możemy sami ten domek zaprojektować. Czytaj, stawiamy podstawę. Podstawę domu, która się zepsuła. Świetnie. Stawiamy podstawę domu. Możemy postawić ściany. Oczywiście jakiegokolwiek koloru chcemy. Dodać naszym misiekom dach. I oczywiście możemy dodać szczegóły takie jak okna. Okna i drzwi. Tego wcześniej nie było, więc dodanie takich pierdółek jest bardzo fajne. A z tyłu nie ma okien, bo po co? Ok, z przodu nam się nie uda zrobić nic, ale możemy zrobić okna tutaj na górze, co nie będzie konieczne. Nie widzę w tym żadnego celu. Możemy to już dodać pochodnie, czytaj lampki. Nie wiem, czemu są zobrazowane jako Companion Cube, ale nie będę wnikał. Możemy kliknąć Start Building, czyli nasze misiaki teraz automatycznie zaczną budować ten domek, który zaprojektowaliśmy. Wolę nie wiedzieć, o czym wy tam piszecie, nie będę się zastanawiał. Dobra, z racji tego, że mamy craftera, możemy... Ach, właśnie to tam pół biedy, ale z racji, że jest carpenterem, możemy zacząć wytwarzać surowce, więc zróbmy dwie kopaczki, żebyśmy mieli farmerów. I zróbmy łóżka. Potrzebujemy siedem łóżek. Dzięki Bogu tutaj do tworzenia na razie jest tylko i wyłącznie drewno i to jest duży plus. Co to jest? Promises into a Weaver. O, tego jeszcze nie było wcześniej. Nie testowałem tego, ale widzę, że się zbliża zmrok.
Nie, nie da się. Jeszcze się nie da nazywać. Jeszcze się nie da nazywać, ale naprawdę, tak jak mówię, gra naprawdę wygląda ślicznie i jest w bardzo, bardzo dobrych rękach. W sensie to, co robią deweloperzy, jest kawałem dobrej roboty. Jak widzicie, oni sobie tutaj niosą do ogniska o, drewno, żeby ich grzało. Dobrze, i znowu mamy... I znowu niestety mamy buga. Bo co zrobić? Oni będą spali na zimnej ziemi. Prawdopodobnie umrą przez to, ale jakoś mi to nie obchodzi. Dobra, mamy dwóch farmerów. I teraz możemy zrobić naszą farmę żywności. Czytaj tutaj. Bierzemy, żeby sadzili rzepę. Rzepę, rzepę, rzepę. Tak, zostałaś kopaczką. Jak widzicie, domek już praktycznie skończony, został im dach. Słuchajcie, Timbera robię jako materiał na tubę. W sensie pokazuję kolejną alfę. Tylko to jest kurde taka alfa, która się przynajmniej szybko rozwija i co środę praktycznie jest devlog, w którym pokazują, co zrobili nowego. To jest bardzo miłe dla kogoś, kto lubi gry tego typu. Mech. Fits dirt. Dirt. <clears throat> Aha. Oczywiście bóg z platy. Okej, oni będą sobie budowali ten nasz śliczny domek. Zastanawiam się, czy jak im każę tam postawić łóżko teraz, albo dwa łóżka, czy postawiam to bez oporu, że tak powiem. Czy się zmieszczą dwa łóżka tutaj? Tak, jedno łóżko tutaj, drugie łóżko tutaj. Nie wiem, dlaczego ona uderza młotkiem w ziemię. Plus jest taki, że projekt się rozwija, głównie o to chodzi, tak, żeby gra się rozwijała i była coraz lepsza, a Timberland Stone ma bardzo dobre zapatrywanie, żeby tak się stało. Młotkowi kończą dach.
I teraz co? Będą demontować rusztowania? Tak, teraz będą demontować rusztowania. I domek jest skończony. Ale nie są jeszcze wstawione okna ani drzwi. I zastanawiam się, czy musimy zrobić te okna i drzwi, bo to jest tak zwany tryb projektowania. Aha, ale patrzcie, jak jest sprytne. Oni odzyskują drewno z tych rusztowań. Dobrze, tak to powinno funkcjonować. Tutaj szaleńczo sadzi kobieta. Kobieta szaleńczo sadzi, a zastanawiam się, gdzie jest drugi maniak, którego zrobiłem. Który miałby sadzić kukurydzę. Aha, pani skończyła i zajęła się drugim polem. <laughs> Bez młotka to nie robota. No i niby nasi robole skończyli, ale nasi robole mi się nie podobają, bo nie zbierają tych surowców, które są poza ich obszarem, tak jakby, nie wiem czemu. No właśnie, jak przeniosę to, to zajmę większą część terenu. Bardzo mnie to zastanawia. To bym chciał przenieść tutaj. Nie, to jest mój teren, który sklejmowałem i on będzie moim terenem, tak? Hmm. Dobra, to zróbmy tak. Weźmy jego i zróbmy z niego footmana. Czyli on automatycznie teraz stanie się rycerzem, tak? Stał się rycerzem, ale czy jako rycerzem on będzie wykonywał moje polecenia, czy po prostu będzie chodził jak cieć? Myślał, że jest fajny. Chyba niestety myślał, że jest zajebisty. Nie mogę zgaderować wiewiórki. Boli mnie to. A oni są głodni i pewnie zaraz umrą z głodu. Uf, uf. Jakie to są potwory? Na razie nie za bardzo są jakiekolwiek potwory. Jak mówię, to jest projekt w rozwoju. Ale funkcjonuje. Funkcjonuje, wygląda ładnie. No tylko najgorsze, że właśnie osiągnęliśmy wszystko, co mogliśmy osiągnąć. Zbudowaliśmy domek. A nasze ludy nie mają już co robić w zasadzie. I zwariowały. Więc okej, mogę kończyć. Cięcie.